Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz, a to jest siódmy i niestety ostatni odcinek z serii Surgeon Simulator. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Okej, wygląda na to, że wszystkie operacje mamy zaliczone. W internecie przeczytałem jeszcze takie coś, że po zakończeniu wszystkich operacji pojawia się tutaj dyskietka z tymi znakami zapytania. I my tą dyskietkę musimy sobie załadować do komputera. Nigel to nasze imię. Special, Special Mission to jest misja ukryta w Surgeon Simulator. Dobra. Jesteśmy w kosmosie i mamy w planach przeprowadzić, chodź tu, operację serca. Znaczy operację serca, przeszczep serca. Bo operacji serca to na pewno byśmy nie zrobili. Chodź tutaj, o proszę. Jedno żeberko. Drugie żeberko. No co? Trzecie. Czwarte. Proszę, idziemy jak burza. Krwi jeszcze mamy. Ojej, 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 oj. Sorry, Nigel. No nie, to Bob. Ja jestem Nigel. Kurde, wykrwawia się strasznie szybko. Dobra. Trzeba... Puść to. Trzeba zlokalizować. Jest. Nie, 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 nie. Chodź tutaj. Teraz się pewnie sam ukuje. O, za to niebieską się ukułem. Nie, muszę złapać tą zieloną, bo Bob za szybko się wykrwawia. Zdecydowanie. Ale w tym czasie, co ta sobie lata, ja mogę się pozbyć płuc. Z drugiej strony to trochę powiem wam szczerze, że obrzydliwa jest ta gra. Na serio. Chodź tutaj. Pięknie. Leć. Jest. Tylko nie tam. Nie spadnij.
Mam cię. Jest. Dobra, sobie upuszczę to w bezpiecznym miejscu. Wspomniałem, że coś puszczone bez ruchu po prostu sobie w kosmosie dryfuje. Okej. Przydałoby się o to teraz mieć. Tutaj. Najśmieszniejsze jest to, że on sam siebie tym wszystkim nie kaleczy. Hmm. Boję się, że bez skalpela może być ciężko przeprowadzić tą operację. Hmm, ale to nic. O, jest tutaj jeszcze jeden. Przydałoby się go jakoś tam wydobyć. O, zbliża się. Jest. Jeszcze by się go przydało lepiej złapać. Właśnie tak. Nic nowego nie przyleciało. Waciki. Tam. No chodź tutaj. Nie mogę operować bez narzędzi, cholera. Wszystkie mi pofrunęły. Chodź tutaj. Też nie sięgnę. Dobra. Udało mi się złapać jakiś skalpel. Wykonam pierwsze cięcia. W kosmosie, proszę Państwa. Pierwszy chirurg na świecie. Proszę. Dobra, trzeba zlokalizować nowe serce. Bałem się, że już je znalazłem. Nie, nie, nie. Wracaj. Wiedziałem, że z tym będzie problem. Dlatego wpadłem na pomysł, że po prostu je przytrzymam. Tutaj. Puść mnie. Nie?
No już. Jesteś, jesteś na miejscu. Koniec. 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 No kończ waść. Nie. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Wracaj tu grzecznie. Tu. Chodź tu. Patrz. Jest. I znowu to D. Chyba jednak jestem do dupy chirurgiem, bo przez to D. Nic nie poradzę. Okej. Wydaje mi się, że gra jest już ukończona, ponieważ przeprowadziliśmy wszystkie operacje, tylko wcześniejsze dwie poszły mi beznadziejnie. Dostałem możliwość robienia kolejnych, ale niestety nie mam za nie oceny. Także jeżeli będziecie mieli ochotę, to po prostu sobie poprawię te dwie pierwsze operacje i może te pozostałe zrobię z nich troszkę lepsze oceny niż D. O, mamy fajny tutaj certyfikat. Możemy się nim chwalić. Proszę. Proszę, patrz, patrz. Widzisz to? Patrz. Dobra. Okej. Myślę, że to by było na tyle. Jeszcze tylko powącham trochę kleja. Ach, dobra, starczy. Okej, to by było na tyle w tej serii. Wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać komentarza, łapki w górę oraz zasubskrybować mój kanał po więcej serii i więcej odcinków. Jeżeli ta seria wam się podobała, to dajcie mi znać w komentarzu. Przedłużę ją w jakiś tam sposób. Może jeśli będziecie chcieli, żebym poprawił jakąś operację albo ją powtórzył. Nie ma najmniejszego problemu, zrobię to z miłą chęcią, nagram to wszystko. Na pewno będzie ubaw popachy, także nie krępujcie się i piszcie w komentarzach. Także wielkie dzięki za oglądanie. Jeszcze raz mam nadzieję, że się podobało i pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie.